Cześć czołem. Dzisiaj w odcinku pokażemy, co się znajduje we wnętrzu fałszywej monety. Moneta Kangur, australijski kangur. Fałszywka jest z 2016 roku. To pewnie każdy już gdzieś to widział. Teraz pokażemy na wadze, bo tu mam oryginał z 2021. Weźmiemy kamerkę. Wrzucimy oryginał 31,39, także nawet spory naddatek. I tu kopia 29,11, więc nie ma swojej prawidłowej wagi. Moneta <clears throat> sprawdzana magnesem. Nie mam teraz przy sobie magnesu, więc nie pokażę, nie mogę go znaleźć, ale magnes jej nie przyciąga. Także zaraz ją weźmiemy i przetniemy. Weźmiemy takiego bożka. Tu mam na kolanach deskę. Położę tą monetę, żeby się ręka nie trzęsła. Napijemy się gin z tonikiem. Delikatnie. I jedziemy. Momencik, bo się moneta troszkę nagrzała. Muszę ją trochę schłodzić, bo już mnie palec, <laughs> parzy mnie lekko w palec. Momencik. Już niedaleko. <clears throat> Moneta przecięta. Zaraz zobaczymy, czy da się ją wziąć do ręki, czy nie gorąca. Troszkę ciepłe. Nawet trochę bardzo ciepłe. Muszę się trochę, kurde, ochłodzić. Ach. Swoją drogą polecam DeWalta, fajne sprzęty akumulatorowe. Mam takie, bo akurat się budowlanką zajmuję na co dzień, wykończeniami. Zapraszam na mój kanał Adaptacje Poddaszy na YouTubie, bo głównie takie rzeczy robię. Ajajaj, jeszcze troszkę gorąco. Czekajcie, to wezmę, może schłodzę pod wodą, bo Dobra, schłodziłem, bo się nie dało dotknąć, bo kurde gorące. No i tak. Moneta przecięta. Czekajcie, wezmę kamerę. Co my tu mamy? Nie wiem, czy to jest miedź, czy mosiądz w środku. Świeci się tak trochę na żółto. Tak czy tak, fałszywka. Tu mamy oryginał 2021. Tu mamy kopię 2016. Także uważajcie na te roczniki, jakbyście kupowali akurat kangura, bo z tego co słyszałem, to właśnie 2016 rocznik jest z chińskich podróbek. Dobra, tyle w tym odcinku. Do następnego. Cześć.